Nie ma miłości większej nad tę, jeśli ktoś życie daje za braci swoich. Był ktoś, kto będąc Bogiem, uznał nas za swoich braci. Był ktoś, kto zdobył się na tę największą miłość i dał własne życie za nas i daje je nieustannie w każdej najświętszej ofierze. To Jezus Chrystus, nasz brat i przyjaciel. Dlatego każda droga krzyżowa powinna być przede wszystkim drogą wdzięczności, największej wdzięczności za największą miłość.
Kłaniamy się Tobie, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Tobie, żeś przez krzyż i mękę Twoją odkupił świat.
Stacja pierwsza. Jezus skazany na śmierć. Dzięki Ci, Jezu, za to, że wziąłeś na siebie wyrok skazujący mnie na wieczną zgubę. Popełniając grzech ciężki, wydałem sam na siebie wyrok skazujący. Nie byłoby dla mnie ratunku, gdybyś Ty nie stanął przed sądem Piłata i nie przyjął dobrowolnie na siebie mojej winy. Tylko miłość mogła Ci poddać taką myśl, skłonić Cię do takiej decyzji. Nikt nie zgłębi tajemnicy Twego kochającego nas serca. Obym przynajmniej teraz nie wydawał już na siebie wyroku śmierci. Stacja druga. Jezus bierze krzyż na swe ramiona. Dzięki Ci, Jezu, za to, że przyjąłeś na siebie nie tylko moją winę i mój grzech, lecz także wszystkie jego konsekwencje. Wynagrodzenie za grzech, karę za moją winę, straszliwą mękę, cierpienie bez miary. W tym wypadku nie winny, ale niewinny pokutuje, czyni zadość Bożej sprawiedliwości. Któż z nas pojmie miłość Jezusową ku grzesznikom, ku mnie, który już tyle razy skazywałem Jezusa na śmierć.
Stacja trzecia. Jezus upada pod krzyżem po raz pierwszy. Dzięki Ci, Jezu, za to, że upadłeś na ziemię, że objąłeś swymi ramionami całą ludzkość, że rozkrzyżowałeś swe ramiona nad przepaścią piekła, aby tam nie wpadł nikt z tych ludzi, którzy położyli w Tobie swoją nadzieję. W Tobie, Panie, zaufałem, nie zawstydzę się na wieki. Wierzę, że mnie kochasz. Ufam, że mnie chcesz ratować od wiecznej zguby. W Tobie położyłem całą swoją nadzieję. Tylko Twoje miłosierdzie może mi zapewnić zbawienie wieczne. Stacja czwarta. Jezus spotyka swoją matkę. Dzięki Ci za to, że dałeś mi swoją matkę. Za to, że postawiłeś ją pod krzyżem, że obarczyłeś ją bezmiernymi cierpieniami, aby mogła wraz z Tobą zadośćuczynić za nasze grzechy i wyjednać przebaczenie. Stała matka boleściwa koło krzyża, ledwie żywa, gdy na krzyżu wisiał syn. Matko, która stała pod krzyżem, spraw, abym się nie załamywał pod brzemieniem moich grzechów, widząc nieskończone miłosierdzie serca Jezusowego i Twego niepokalanego serca. Stacja piąta. Szymon Cyrenejczyk pomaga Jezusowi nieść krzyż. Dzięki Ci, Jezu, za to, że stałeś się moim Szymonem Cyrenejczykiem, że teraz odwróciły się role i to Ty dźwigasz każdego grzesznika z jego upadku. Jestem największym grzesznikiem, a więc godny jestem Twego nieskończonego miłosierdzia. To Ty pomagasz mi dźwigać ciężar każdego dnia, brzemię codziennego krzyża, ciężar choroby, opuszczenia, osamotnienia. Gdyby nie Twoje boskie ramiona, dawno bym się załamał pod ciężarem życia. Jezu, nie opuszczaj mnie ani jednego dnia, ani jednej godziny życia. Szósta. Weronika ociera twarz Jezusowi. Dzięki Ci, Jezu, za to, że stałeś się moją chustą Weroniki. To Ty ocierasz moją twarz z potu codziennego trudu, nieustannych walk, zmagań ze sobą, ze światem, z szatanem. To Ty krzepisz mnie swoim słowem objawionym.
Twymi łaskami, sakramentami i innymi darami Kościoła. To Ty mówisz, żal mi ludu, i posilasz nas swą mocą z wysoka. Ty, który sam broczyłeś krwią i doświadczyłeś dobroci Weroniki, wiesz, jak bardzo nam trzeba Twojej pomocy, pociechy, umocnienia i łaski. Stacja siódma. Jezus upada pod krzyżem po raz drugi. Dzięki Ci, Jezu, za Twój drugi upadek. Upadając, podnosisz mnie i całą ludzkość. Upadając, dźwigasz mnie z moich wielkich upadków grzechowych, z moich rozlicznych niewierności, z mojej straszliwej pychy, z mego nieznośnego samolubstwa, z mojej zmysłowości i cielesności, z mego zaślepienia. Upadasz wielokrotnie, bo ja upadam 7 razy na dzień. Mój grzech zwala cię z nóg, ale Twoja cierpliwość jest nieskończona. Twoje miłosierdzie nie zna miary. Choćby grzechy wasze były jak szkarłat, nad śnieg wybieleją. Stacja ósma. Jezus pociesza płaczące niewiasty. Dzięki Ci, Jezu, za to, że dzielisz się ze mną swoim krzyżem. Każesz mi płakać nad grzechami moimi i moich najbliższych. Kto chce iść za mną, niech weźmie swój krzyż. Bez niesienia krzyża z Jezusem nie ma zbawienia, nie ma uczestnictwa ze Zbawicielem świata. Krzyż jest znakiem łaski wybrania. Krzyż jest znakiem miłości Chrystusa. W krzyżu cierpienie, w krzyżu zbawienie, w krzyżu miłości nauka. Im bardziej mnie miłujesz, tym bardziej krzyżujesz. Kiedy wreszcie zrozumiem i pokocham tę prawdę. Stacja dziewiąta. Jezus upada pod krzyżem po raz trzeci. Dzięki Ci za to, o Jezu, że pozwalasz mi dźwigać innych, że posługujesz się mną w podnoszeniu innych na ciele i na duchu. To Ty używasz mnie jako narzędzia swego bezmiernego miłosierdzia. Dziękuję Ci za natchnienie, by odwiedzić chorych, pocieszyć samotnych, upomnieć grzeszników, modlić się za smutnych, ulżyć biednym, uśmiechnąć się do przygnębionych. Skoro Ty mnie tak często dźwigasz z upadku i ja mam obowiązek dźwigania innych z nędzy, rozpaczy i smutku.
Stacja 10. Jezus z szat obnażony. Dzięki Ci, Jezu, za to, że mogę z Tobą stawać na górze Kalwarii, na Golgocie Najświętszej Ofiary. Na tej górze dopełniła się ofiara zbawienia. Tam wypowiedziałeś swoje wykonało się. Msza święta jest szczytem chrześcijańskiego życia. Z tego szczytu spływają nieustannie na całą ludzkość zdroje łaski i zbawienia. Uczestnicząc we mszy świętej, łączę się z Chrystusem w ofierze za całą ludzkość. Nie mogę wyświadczyć ludziom większego dobrodziejstwa, jak łączyć się z Jezusem, składającym nieustannie ofiarę Ojcu Niebieskiemu za swoich braci, za ludzi. Stacja 11. Jezus przybity do krzyża. Dzięki Ci, Jezu, za to, że dałeś się przybić do krzyża. Odtąd na każdym ludzkim krzyżu wisi Jezus. Nie można oddzielić krzyża od Jezusa, ani Jezusa od krzyża. Zatem Bóg, przybijając mnie do krzyża, przybija mnie również do swojego Syna. W tej chwili krzyż traci całą swoją ostrość. Ciało Jezusa amortyzuje ból męki człowieczej. To On we mnie i ze mną cierpi. To On przyjmuje na siebie główny ciężar krzyża. Kto krzyż odgadnie, ten nie upadnie w boleści sercu zadanej. Stacja 12. Jezus umiera na krzyżu. Dzięki Ci, Jezu, za śmierć, która niesie życie. Umierając, zagwarantowałeś nam życie. Twoja śmierć utorowała nam drogę do wiecznego istnienia. Teraz już nie umieramy, ale przechodzimy do nowego życia. Kto wierzy we mnie, choćby i umarł, żyć będzie. Jak nie dziękować za ten niepojęty dar? Trzeba jednak już za życia umierać, dać umierać swej pysze, egoizmowi, zachciankom cielesnym, złudzeniom, mirażom szczęścia. Umierać dla ciała, by żyć dla ducha. Umierać dla świata, by żyć dla nieba. O Jezu, spraw, bym zrozumiał tą największą filozofię życia.
Stacja 13. Jezus z krzyża zdjęty. Dzięki Ci, Jezu, za dar Matki, którą nam dałeś z krzyża. To ona wzięła Twe martwe ciało w swe matczyne ramiona, ale wpierw usłyszała: oto syn Twój, oto matka Twoja. To Maryja zdejmuje martwe dusze z krzyża ich światowego życia. Grzech również przybija do krzyża, ale jest to krzyż smutku, rozpaczy i potępienia. Grzesznicy też muszą cierpieć, ale bez nadziei zbawienia. To Maryja, ucieczka grzeszników, musi ich najpierw zdjąć z tego straszliwego drzewa przeznaczonego na płomienie wieczne i umieścić na drzewie zbawienia, na którym wisiał Odkupiciel ludzkości. Witaj, krzyżu, nadziejo moja jedyna. Stacja 14. Jezus złożony do grobu. Dzięki Ci, Chryste, za śmierć, która daje perspektywę życia wiecznego. Grób Chrystusa był początkiem Jego triumfu, był startem do zmartwychwstania. Gdzież jest o śmierci Twój oścień? Śmierć nie zaszkodzi temu, kto nosi w sobie życie wieczne. Chrześcijanie noszą w sobie posiew nieśmiertelności dzięki Chrystusowi, który daje nam się przez całe życie w Najświętszej Ofierze i sakramentach świętych. Eucharystia jest zadatkiem życia wiecznego. Kto pożywa moje ciało i krew moją pije, ma życie wieczne. Jakże nie dziękować Jezusowi za to życie, które dał nam w swojej śmierci. Jam jest zmartwychwstanie i życie.
Któryś za nas cierpiał rany, Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami.